Cześć wszystkim, dzisiaj taki szybki filmik z poddania matek pszczelich. Właśnie przyszły mi kurierem dwie matki zapakowane w takie klateczki. Te klateczki były tutaj włożone do takiego pudełka. No i to pudełko jest wentylowane, ma takie otwory, klateczki też są wentylowane. Ogólnie to część matek kupuję od lokalnych hodowców, a część zamawiam kurierem. U mnie na pasiece jest trochę buckfastów, trochę krainki, tak samo różne linie. Tutaj możecie zobaczyć, każda matka jest oznaczona takim znacznikiem, tak zwanym opalitkiem. Kolor opalitka różni się w zależności, w jakim roku urodziła się matka, tak żeby pszczelarz mógł od razu ocenić, w jakim wieku jest matka. Dobra, jeszcze opowiem Wam, jak zbudowana jest klateczka. Tutaj mamy matkę, z matką są robotnice. Tutaj po tej stronie mamy ciasto cukrowe, no otwory wentylacyjne. Tutaj w tym miejscu mamy taką zaślepkę do wyłamania i gdy chcemy po prostu uwolnić matkę, wyłamujemy to zaślepkę i pszczoły z zewnątrz i z wewnątrz po prostu wyjedzą to ciasto i matka będzie mogła wtedy swobodnie wyjść do ula. Są różne typy klateczek. E, tutaj mamy takie całe przezroczyste, powiedzmy. E, dla mnie ważne jest, żeby klateczki z boku miały otwory wentylacyjne. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tutaj mam ul, już powiedzmy miodnie wyjętą. Za bardzo nie mam miejsca, żeby położyć tutaj klateczki. Jak tutaj przymykam powałkę, to tak jakby odstaje i ta klatka się nie mieści. Dlatego zazwyczaj wkładam ją tutaj pomiędzy ramki. I fajnie, jak tutaj ma otwory wentylacyjne, bo wtedy miód potrafi po prostu zalepić otwory wentylacyjne, które są na dole i, i tutaj z tej strony. Dlatego te otwory są spoko, bo widziałem takie klateczki, które nie mają tych otworów. Tutaj mamy jeszcze tego typu klateczkę. No i wiadomo, tutaj jest taka opcja, że to szybkę się zdejmuje i hodowca tutaj wkłada od góry matkę. Tutaj podkleja ciasto, wtedy to zamyka. No i normalnie albo jest wysyłane to kurierem, albo jak, jak przyjeżdżacie osobiście, to hodowca daje wam do ręki taką klatkę. Dzisiaj będziemy podawać matkę do odkładu i w jednej rodzinie będziemy wymieniać starą matkę. Dlatego biorę sobie też taki chwytak do łapania matki. No i widzimy się na pasieczysku. Dobra, jesteśmy już przy ulu. Zobaczymy, jak ten nasz odkładzik wygląda.
No, tej pszczoły to nie pożałowałem. Coś tam jest jeszcze. Myślałem, że sporo ucieknie. Sporo pszczoły lotnej. Po prostu wyleci. A, czekajcie, bo jakaś awantura jest. Dobra. No i co? Mamy naszą klateczkę. Możemy ją tu położyć na chwilę. Zobaczymy, czy się pszczoły zainteresują. No fajnie to wygląda. No dobra, ja robię tak, że tutaj w tym przypadku zejdź. Tutaj w, w tym przypadku od razu otwieram to, to zaślepkę, dzięki czemu szybciej matka zostanie tutaj uwolniona, bo moglibyśmy zrobić coś w stylu takiej aklimatyzacji, żeby pszczoły zapoznały się z feromonem wydzielanym przez matkę, ale e, no ja widzę, jak one się zachowują. E, są spokojne, nie chcą jej tak jakby z, urządlić, czy tam ściąć. Ja to od razu otwieram i spróbuję tutaj wsunąć pomiędzy ramki. Bardzo ostrożnie. O, w ten sposób. Myślę, że doba wystarczy, żeby pszczoły tak jakby wyjadły to ciasto cukrowe i uwolniły matkę. Także za kilka dni zobaczymy, jak tutaj sytuacja. Ja chyba dołożę jeszcze jedną ramkę, może z suszem, bo pszczoły jest dużo. Myślałem, że, że będzie mniej, ale jest ok. Dobra, żeby lepiej było zamknąć tutaj zgonię trochę tą pszczołę. Nie chciałbym jej zgniatać.
Dobra. No dobra, na razie zamykamy. E, pozwalamy zapoznać się pszczołom z nową królową i zajrzymy do tego ula za kilka dni i pokażę wam, jak wygląda sytuacja. Dobra, siemano widzowie, jesteśmy po trzech dniach przy naszym ulu, gdzie zrobiliśmy odkład i była poddana matka. Tutaj w międzyczasie pszczoły dostały dawkę syropu cukrowego na pobudzenie. Tak jak mówiłem, po lipie i przed nawłocią, czyli jakiś miesiąc, nie ma u mnie pożytków, nic nie kwitnie. Taki syrop jeden do jednego daje nam podtrzymanie czerwienia matki, daje pszczołom takie złudzenie, że ten pożytek nadal jest. No i na tydzień im to powinno wystarczyć. Ja to teraz będę zabierał ostrożnie. Cyk. O, wentylację zamykamy. Tam w tle ojciec jakieś drzewo tnie na krajzedze. Ale co zrobić? Dobra. Mamy naszą klateczkę tutaj. Zobaczymy. O, widzicie? Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale ciasto zostało już wyjedzone. W środku chodzą jakieś robotnice jeszcze. Matki nie ma. To sobie tu odłożę. O, pszczoły fajnie przeniosły pokarm e, na ramki. E, I teraz będziemy poszukiwać matki. Jest. Jest matula. Widać? Chodzi sobie. Ciekawe, czy już czerwi. O kurcze. Już mamy jajeczka. Super. Super, naprawdę super.
Także zabieg zakończony powodzeniem. Dobra, położyłem chwilę na dole klateczkę. E, wszystkie pszczoły wyszły. E, zabieram klateczkę do pracowni. Dobra, e, tutaj <laughs> można powiedzieć mamy pełny sukces. E, matka została przyjęta, już składa jajeczka. Także super. E, zobaczymy sobie teraz e, drugą rodzinę, w której e, wymieniałem matkę. E, czy tam e, również wszystko poszło po mojej myśli? Zaraz się okaże. Drugi ul. Tutaj już rodzina produkcyjna, tej pszczoły jest więcej. Pewno będziemy musieli użyć trochę dymu. No tutaj taka sama sytuacja, matki już nie ma, jakieś pszczółki chodzą sobie. Położę na chwilę klatkę z boku, żeby mogły sobie wyjść. O, pierwsza ramka jest. Spaceruję sobie. Widzimy, prawda? Jak nie widzimy, można sobie spauzować, poszukać tej mateczki. Wow. No i, i co ja tu widzę? No jajeczka. Są jajeczka. I super. Dobra, dobrze jest, nie trzeba psuć. E, tutaj będziemy zaglądać w następnym tygodniu, a dzisiaj e, do tej rodziny e, planuję e, podać trochę syropu cukrowego na pobudzenie. Tutaj też bida z pokarmem jest trochę. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dwie matki fajnie się przyjęły do rodziny. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, może e, zobaczyliście jakieś błędy, które popełniłem. E, możemy sobie podyskutować w komentarzach, e, a tymczasem to by było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.